Cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Chcę Wam dzisiaj pokazać, jak piękną wiosnę mamy tej wiosny. Jednak udało się. Po ustąpieniu pierwszych śniegów na tatrzańskich łąkach pojawiają się krokusy. Są to oczywiście kwiaty pod ochroną, nie wolno ich deptać, zrywać ani maltretować. Drodzy moi, takich łąk jak ta jest w Tatrach tysiące. Aczkolwiek starajmy się dbać o nie tak, aby zostały dla potomnych. Dbajmy o przyrodę, dbajmy o naturę, nie tylko tą tutaj lokalną, ale również globalną. Zobaczcie razem ze mną piękno tatrzańskich łąk. A ja pozdrawiam Was ciepło. Pamiętajcie, jeżeli lubicie mój kanał, zasubskrybujcie go. Jeżeli podoba Wam się mój film, polubcie go. Widzimy się również, moi drodzy, na Facebooku, gdyż mam własny fanpage. Do zobaczenia i ciepłej, cieplutkiej wiosny. Pa!